Siema, tu Mikolike dwieście dwadzieścia dwa i pozwólcie, że sobie Raffaello zjem, dobrze? Unboxing, dziękuję. No i możemy ruszyć. Jak widzicie, mamy twierdzę Endu, ale ten odcinek nie jest taki zwyczajny. O, w sumie dzięki. Co ty robisz? Derman, co ty robisz? O fuck, jak się zesrałem. Bo zaraz się dowiecie, czemu ten odcinek jest taki niezwykły. Chwileczka, zaraz mówię. Zaraz się sami przekonacie. No wzbijcie mnie w górę, snajperzy. Dziękuję. O. I mamy tam drugą twierdzę, dokładnie tak. I dlatego to chciałem nagrywać, fuck. Bo w tym odcinku specjalnie tak se szedłem po endzie i znalazłem sobie dwie twierdze. Mamy... U, very nice. Także dwa statki sobie zdobędziemy. Dwie elitry, słuchajcie. Klątwa znikania, uwiąza. Co to są za enchanty? Shit. Widzicie, tam jest druga twierdza. I ten. Zdobędziemy sobie od razu głowy smoka. Jest. Czekajcie. Muszę być bardziej przygotowany. W